Najprostszy sposób.
Nadgarstki złamałem.
Co jest?
Napraw mi ktoś. Hotel, pomóż.
Poczekaj, ja sobie sam złamałem.
Dobra, nastawił mi.
Ale kto?
U.
Kurwa, czemu tego nie mogę wnieść?
<laughs> Ja mogę. <laughs> Nie, zniknęło mi. O. Dlaczego to się obraca samo?
Wbijesz mi to w oko?
Nie, okulary to rysuję. Normalnie Harry Potter. Ty. Ty masz niby S, tak? Masz w tym momencie trzy pary okularów. Na nosie dwa i do góry kolejne. Do tego słuchawki. Łańcuszek jeszcze. Złoty. O. Zajebiście, no. Jeszcze tobie okularki.
To ja się wolę nie ruszać.
<laughs>
Weź mu jeszcze wąsa dorysuj. Ale bródkę.
Dorysaj! Czekaj. Z drugiej strony. Czemu mamy limit jakiś? Ty, dosłownie.
A jak się kamera odpala?
Masz. Kurwa, ja mam to na paźnie pod. To masz ten, tablicę, nie? Na tabie czy coś. Masz taki aparat obok głośnika i tam masz.
No.
Kamera i screenshoty.
No faktycznie. Screenshot. A! To screenshot, ja bym chciał siebie widzieć.
<laughs> No ty jakoś limit ten mam. Nie mogę dalej przesuwać łapy.
Jestem niewymiarowy Julian.
O, tu się da, o. Wait, oui, oui, będzie?
Co ty odwaliłeś? Ale z ciebie Picasso, kurde.
Oui, oui, monsieur doktorem?
Co to jest?
Tu masz swój nohal, okulary.
Wytłumacz mi, co to jest. Eee.
Zepsuł.
Ole dupło.
Słyszałem. A to nie było twój fotel?
Nie. Mój fotel to tako bardziej robi.
A.
Skrzypiek. Nie wiem co.
<laughs> Dym. To jest dym.
Poczekaj, ja Picasso, kurde.
Właśnie, jak... To jest różowy, tak?
Robimy Picasso.
Nie. Nie różowy.
Jezu, nie potrafię. Dobra. Masz, Shrekiem się stało.
Jak Shreka się obrócisz. A to co się stało?
To optymalizacja.
<laughs> Kto się tak skrzywdził?
No Shrek.
Ej, ale ja tak patrzę w jednym miejscu.
Ja.
Kto się skrzywdził? On.
Aha.
A ty co ją kopiesz? Liliputy tu chodzą też. Halo. Jaki niewychowany człowiek.
Ta.
Nie widzi małych. Ten co wszedł na flagę jeszcze.
Co?
Na flagę tylko wszedł jakiś. Ale mnie wybuchł!
O kurczę.
Dobra, uduszone. Świadków nie było.
Niech oddać 5 groszy, tak robi. Pani zainteresowana? Pierwsza klasa. Oczywiście używka to jest od słynnego Pawła Jumpera.
A może
To?
Nawet się na tak nie patrz, wężu.
To? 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 To?
Zobacz, tasiemiec.
Dych! A to nie. Mówiłem.
Zresztą kaganiec.
Komisjowy środek jest tylko mój.
Zerwałeś ze mną sojusz! Jeszcze pożałuję, że zerwałeś ze mną sojusz!
Tam!
Pikachu!
No. Chodź, chodź. Nie, nie, nie tu, nie tu. O tu. A tam gdzie polecił? Ty, chodź. Gdzie ty poleciła?
O. No.
Do góry idziemy.
No tu jestem.
Do góry.
No.
Ten na serio, ten ma, jakiś mały ten awatar jest. Robimy Minecraft Let's Play. I czemu jesteście w tym fotelu? Jaki kurde zajebisty.
Co, jeszcze raz?
No, nóż masz zajebisty, kulaj. No w dupie tak masz.
Ja
Brian przyszedł. Pojebany. Pomyleniec jakiś. Ja jestem Spadation.
Odklejony. Odkleiło go.
Odklejony od rzeczywistości.
Tak.
No, gdybym mógł podnieść ten pilot, to by to przypierdolił nim. Jestem nieśmiertelny.
Chodź to łapiec, pożałujesz tego!
Jest to i nie przestań gwiazdorzyć. Gościu!
Oh, shit. Which door? Oh, there's too many doors.
Tutaj. Where is Pikachu?
What? Ah!
Eat this. Eat this. Masz. Jedz.
On ma broń!
Ale to tylko pomarańcza.
Jesus Christ.
Ty. Nie ciągaj się. Z lewej. Gdzieś ładniej.
Oh.
Etap.
Radek, zabij swoich kolegów!
Wypierdalaj, kurwa.
Christ.
Jadek, teraz krzyknął jego stara.
Come here.
Masz ten miecz dobry.
You son of a gun.
Masz miecza dobrej mordy. Ty nie jesteś Maciek!
No.
Jest ten, Zoro.
Za
Yes.
Nie ten Hiszpan.
oszustwo spotka cię kara!
Albo ciebie. You dead.
Coś gadałeś?
What the fuck? Nie.
Oh.
What? What the?
Po nogach. Dark Souls.
There goes that boy.
Jaki mały słoniaczek! Czemu nie wziąłeś miecza dobrej mordy, kaktus?
What?
<laughs> Ten jak lata tym samolocikiem.
Tym samolotem. To co do klepa.
Shit.
<laughs> He went to bed.
Oh, no. Dance, dance, revolution. Dance, dance, revolution. Dance, dance, revolution.
Byś wiedział, czym gustujesz.
To jeszcze nie to, w czym gustuję trochę młodszy, ale ja mam kilka tutaj różnych rzeczy dziwnych z memów.
<laughs>
Oprócz tego jeszcze mam takie... Chwila. Chyba to będziesz kojarzył.
<laughs> Partikle są, jak ci uderzam. O chuju, waflu! Rani!
O.
Uwaga, ona ma cztery ręce.
I dobrze.
Ale era kosmosu, era gwiazd. Najlepszy ending. A, nie mam awatara od Solera. A zrobiłbym Praise the Sun, to co najwyżej mogę chwalić pierścień.
No masz taki jeden. Stojący. Cud.
Mm.
A to nie jest na piersie?
<laughs>
No, no.
Uj, tak. Chociaż wolę małe dziewczynki, ale to mniejsza. Spać.
Jebnij. Podłamałeś.
<laughs>
Panie Alundar, tak?
Podłamał.
Alundar?
Tak.
Co pan ma kurwa z głosem?
W sensie?
A chodzi mu o to, co ja się pytałem. On ma tak normalny.
Bo nie wiem.
Normalny głos.
Tak?
Tak.
Czyli po 40?
Fajki. Czy to też?
Dziękuję, dziękuję, że mnie tak postarzasz, ale nie, ja zbliżam się do 30.
O, to też nie fajnie.
27, tak?
Skąd wiedziałeś?
300 IQ.
Skąd? Jak?
300 IQ.
Aj, starość nie radość.
Ale... <laughs> Ale nie, bo ja za miesiąc mam urodziny, więc...
Mówię, że blisko. Mówię, że blisko.
Jest tu ciężko, ciężko. Mam jeszcze jakiś poza małymi dziewczynkami? <laughs>
<laughs> Zły rok. Szanuję za to.
No.
Dziękuję, dziękuję. Patrz, pokażę ci coś ciekawego. Czy jeszcze działa ten awatar?
W sensie mi?
Będę dziwnie wyglądał z tym głosem i tym awatarem, ale mniejsza.
Ale latasz.
Pokażę.
O kur... Liliput.
Latam?
Nie, już nie.
Nachyl się, nachyl się. I pogłaskaj mnie po głowie.
Nie, nie korzystaj. Nie rób tego, nie rób tego. Co jest? Jak omyky.
Czy masz dostępne te akcje?
Tak.
Czekaj.
Mam.
Czyli widzisz serduszka tak
Ta dziewczyna.
Tak, widzę, tak, widzę.
dalej? Jak w oczy mnie dziubniesz albo w nos, to też jest inny efekt.
Ja słyszę. Ja się piszczysz, tak.
Co jest?
No.
Jakie słodkie.
Jest tego bardzo dużo.
A jakbym ci zdjął spodenki, to coś nie?
To patrzcie do środka busa.
To niedaleko domu. Ty się mnie jeszcze ładujesz.
<laughs> Aha.
Stanąłeś na 98%.
To kijowo, ale
Nie zrozumiałem.
jakby się załadował, to by było zajebiście.
O, Papa Mobil.
W środku są.
Ty, widać.
Patrz na środek.
Teraz było. Ja wszedłem do środka. Dobra. No to co?
A zobaczyłeś, co pisze na busie?
No.
Tak.
Pretendy.
Ciekawe.
Ja mogę by zabrać te cukierki, jak nie chcesz.
Dobra.
<laughs>
<laughs>
Co?
To powodzenia, trzymaj się. Nie, on idzie skinów szukać.
O. Jo.
Dobra. Wracam do tamtego pierwszego awatara. Bo tu jest jedna przydatna rzecz w mojej profesji. Jak lubisz małe dziewczynki, to jest przydatne.
<laughs> Jak to się zgryło? Ja nie widzę całości.
<laughs>
To jest wygięte całe. Co jest?
No na to nic nie mogę poradzić, ale... Mała dziewczynka jest. <laughs>
Ja ta muzyka w tyle. Ty wyjebał mnie.
No, jeszcze mam...
Ty wyjebał mnie.
Uwaga. A, rozładowało ci baterię.
No. Ty, wróciłem. The fuck?
Współczuję.
Co to jest?
No. Lusza Castolfona.
No, trap. A.
No, trap.
Dosłownie.
<laughs>
Zajebiste. <laughs> Sama się przełączyło.
Jak chcesz strzelić, to jak jest ten drążek od chodzenia, to po prostu nałóż na niego kciuk i strzelisz. Weź pistolet jedną ręką, a tą drugą po prostu na drążek do chodzenia. Widzisz rękę?
No. The fuck?
Chyba coś inaczej ci odbiera. O. Nie próbuj tego wszystkiego na jednej ręce robić. Jedną ręką weź pistolet przywołaj, a drugą na drążek. O!
Może innego, aby.
Blisko.
Winiacza przywołałeś sobie.
Czemu on gada z Warhammera?
No, to tak, to jest z Warhammera.
Serio?
Tekst.
Chyba z jedynki.
Ja jestem bardziej fanem 40K, ale... Ksar... Przepraszam, Dupas. Witaj, Dupasie.
Gdzie masz printera?
Nie wiem. Gdzieś Simpi miał tu być. Ale poszedł simpić.
Siema, dziadek.
To jest mój dziadek Dupas.
Dupas.
Ale że pozwalasz klonować sobie awatary? Kurde, halo.
No ja mam więcej niż tylko takie awatary, no. Więcej tych małych dziewczynek tylko nie daję klonować.
A.
To jest to, nie?
<laughs> Tylko do ciebie, tak? Prywatna kolekcja.
Więc coś... <laughs> Dokładnie. Naprawdę mam tego dużo.
A ty dobrze chodzi tam z kamerką?
O Jezu. O! Wiesz, kamerka jest po to, żeby pod spódniczkami zajrzeć, zdjęcie zrobić.
Ale tylko po to, tak?
A to kto? No. V. A. Everybody knows my name, but nobody knows my name. After, a, okej. Już wiem, kto to jest.
Ten?
Już wiem. No. Bo tak spojrzałem, mam go w znajomych i takie, ej, ale ja tego niku nie kojarzę. A ja sobie przypomniałem, że da się zmienić nazwę.
O.
Więc, no, trochę kinda sus.
Zwłaszcza jak jesteś na Steamie.
Garny.
No. To ja się zmienię jeszcze na szybkę młynarza.
O. <laughs>
I będę robił mąkę. Będziemy robić.
Manki.
Podlasie. Przepraszam.